Dzień dobry. Prawie od początku maja, bodajże od 7 maja, mieliśmy do czynienia z protestem fizjoterapeutów w Polsce, który w ostatnich dniach, w ostatnim tygodniu od 23 maja do końca maja przerodził się w protest głodowy fizjoterapeutów. Mam wrażenie, że ten protest fizjoterapeutów nie był właściwie relacjonowany przez media. Jedyne media, które zajęły się tym protestem od początku, to było Radio Z, które relacjonowało ten protest. No i także o proteście fizjoterapeutów mogłem usłyszeć u publicysty Kuby Wątłego na jego kanale na YouTubie. Być może inne media też zajmowały się tym problemem, ale ja mimo tego, że śledzę media, nie słyszałem o tym, żeby ktoś w należyty sposób to relacjonował. Jak wygląda sytuacja fizjoterapeutów w Polsce? Sytuacja wygląda tak, że na starcie fizjoterapeuta po studiach, rozpoczynając pracę, może liczyć na 1700 zł. Po kilku latach pracy, po latach pracy może liczyć na 2,5 tysiąca złotych. Na wizytę fizjoterapeuty w Polsce pacjent czeka około pół roku. Tymczasem w Czechach, gdzie bariera językowa jest naprawdę nieduża, gdzie fizjoterapeuta wyjeżdżając do pracy, polski fizjoterapeuta wyjeżdżając do pracy do Czech, bardzo szybko może ten język czeski może opanować w stopniu komunikatywnym, żeby spokojnie z czeskim pacjentem się porozumieć. Może liczyć, fizjoterapeuta w Czechach może liczyć na przeliczenie na złotówki na 4000 złotych, a na wizytę fizjoterapeuty pacjent w Czechach czeka 2 dni. Warto zwrócić uwagę, że nie mówimy tutaj o Wielkiej Brytanii, Francji czy o Niemczech, o naprawdę bardzo wysoko rozwiniętych państwach Europy Zachodniej, ale o Czechach, które naprawdę znajdują się dosłownie za miedzą i gdzie już tak naprawdę za miedzą, bardzo niedaleko od Polski, polski fizjoterapeuta może liczyć na znacznie większe zarobki niż w Polsce. Wydaje mi się, że należy zwiększyć nakłady na służbę zdrowia w Polsce po to, żeby nasi specjaliści, fizjoterapeuci, lekarze, pielęgniarki, diagności mogli uczyć się w Polsce z perspektywą tego, że znajdą dobrze płatną pracę w Polsce, a nie będą musieli wyjeżdżać do Niemiec, do Francji, do Wielkiej Brytanii, czy chociażby do Czech, gdzie już tak naprawdę za granicą, bardzo bliską granicą mogą liczyć na większe zarobki niż u nas. Po to, żeby warto zwiększyć nakłady, żeby mogli więcej zarabiać, ale także, żebyśmy my, obywatele, pacjenci, mogli liczyć na dobrą służbę zdrowia w Polsce. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.